Proszę pana, ja bardzo lubię debatować, choć czasami mnie to denerwuje, bo wolałbym się spotykać z ludźmi tak jak tutaj, niż stać w studiu i tam różne rzeczy robić. Natomiast wie pan, ja myślę, że jest mnóstwo naprawdę realnych pytań, które chciałbym wczoraj usłyszeć. 100 litrów wody, 7 odzyskujemy. Za chwilę nie będzie wody w kranach, będzie reglamentacja. Co z tym zrobić ma państwo polskie? OECD szacuje, że dzisiejsi 20-30-latkowie Polacy będą mieli najniższe emerytury w Europie, jak będą emerytami w stosunku do swojej ostatniej pensji. Co z tym już dziś możemy zrobić? To są realne problemy, z którymi się dzisiaj rzeczywiście w Polsce borykamy. Chciałbym o nich porozmawiać, bo mam odpowiedź na każdy z nich, bo pracowaliśmy nad to kilka bitych miesięcy z moimi ekspertami. TVP odbębniło swoją debatę w takim stylu, w jakim to zrobiło. Ja dzisiaj napisałem list do prezesa TVN-u i do właściciela Polsatu z prośbą, żeby zorganizowali normalną debatę. Że my, Polacy, tego potrzebujemy, że my chcielibyśmy usłyszeć, zobaczyć różnych kandydatów i żeby to było zrobione w takiej formule, w jakiej to powinno być zrobione. Przez dziennikarzy, którzy interesują się światem, a nie realizowaniem postulatów wyborczych Andrzeja Dudy.